Panattoni jest liderem na rynku deweloperskim, deweloper powierzchni przemysłowych, magazynowych, ale nie tylko magazynowych, również powierzchni produkcyjnych, o czym może niewiele osób wie, że za tymi halami z zewnątrz, jak się jedzie, widać halę, to w środku często odbywa się jakaś produkcja. Jesteśmy deweloperem powierzchni produkcyjnych i magazynowych. W Polsce, jak również za granicą, w, w Europie, Bliski Wschód, Indie, także na tych rynkach również istniejemy od jakiegoś czasu. Z firmą P M współpracuję od samego początku powstania firmy P M, około ośmiu lat, dziewięciu. Przez te lata współpraca była, tak jak wcześniej powiedziałem, na wielu projektach i była to współpraca ciągła, praktycznie cały czas od tych dziewięciu lat współpracujemy ze sobą i był, firma P M była pomocą zawsze na każdym projekcie. Ważne było to, że zawsze odpowiadała na, każde naszą, na każdą naszą prośbę, nawet jeśli ta prośba wykraczała trochę poza, poza ramy takiego, takiej standardowej usługi. To jest bardzo ważne dla potencjalnych inwestorów i, i klientów firmy P M. Jednym z największych wyzwań w każdym procesie inwestycyjnym, u każdego dewelopera, jest spięcie wszystkiego w, w, w całość, w, w terminie. Często te terminy są napięte, krótkie, więc, więc zawsze praktycznie przy każdym projekcie było to dużym wyzwaniem, żeby spiąć wszystko w, w terminie, w budżecie. Myślę, że to jest największym wyzwaniem w, w procesie inwestycyjnym. Głównie mówimy o czasie, zgadza się. Czasami przy większych projektach, bardziej skomplikowanych projektach to wyzwaniem jest też ta strona techniczna, żeby w odpowiedniej jakości wykonać obiekt dla, dla klienta, tak żeby on odpowiadał jego oczekiwaniom. Tak jakościowym, ale też powiedzmy od strony technicznej, żeby spełniał swoją funkcjonalność. Tak, rolą projektanta oczywiście jest, tak jak sama nazwa wskazuje, przygotowanie projektu technicznego obiektu. Natomiast my oczekujemy jako inwestor dużo szerszego zaangażowania projektanta. Najważniejszym jest przygotowanie projektu, natomiast my staramy się zawsze w procesie, podczas budowy, angażować projektanta w nadzór autorski, tak żeby on był na tej budowie, widział, jak się tworzy to, co on zaprojektował, jak, jak budowa postępuje. I oczywiście wychwytywał wszelkie nieścisłości w projekcie podczas budowy i je odpowiednio poprawiał tak na bieżąco, tak żeby budowa mogła być kontynuowana w, w niezakłócony sposób. Myślę, że to jest bardzo ważne właśnie, żeby projektant był obecny na, na budowie, czy to w formie nadzoru autorskiego, czy w jakiejkolwiek innej formie, żeby był zaangażowany w, w proces budowy, bo wiemy, że zawsze są jakieś w projekcie, może nie błędy, a natomiast jakieś nieścisłości, które, które trzeba na bieżąco rozwiązywać i tego oczekujemy od projektanta. E, oczywiście część administracyjna też jest ważna, tak, wszelkiego rodzaju pozwolenia. E, oczywiście to jest coś, na co mamy może trochę ograniczony wpływ, bo jest ten proces nie do końca zależny od nas, dużo zależy od urzędnika, natomiast my musimy odpowiednio zarządzać. My, w sensie wszyscy zaangażowani w projekt, czyli również projektant, musimy odpowiednio zarządzać tym procesem, tak żeby skrócić do minimum uzyskanie wszelkich pozwoleń administracyjnych, w tym pozwolenia na budowę oczywiście jako ostatniego elementu tej układanki. Dobry projektant powinien, powinien mieć doświadczenie w, w tym, co robi, powinien już kilka takich obiektów zrealizować. Wtedy pewne rzeczy jest w stanie przewidzieć wcześniej, na, właśnie na etapie projektu i, i wykonać ten projekt tak, żeby on nie zawierał w sobie żadnych błędów. No i żeby odpowiadał tak wyzwaniom, które my stawiamy jako, jako deweloper. Oczywiście też do tego dochodzi jeszcze tempo, bo my jako deweloper przemysłowy, cały nasz proces jest ograniczony w czasie, mamy ograniczone zasoby czasowe, więc również czasu na przygotowanie projektu jest dosyć mało. Projektant, który z nami współpracuje, musi w tych ramach czasowych umieć się poruszać, w tych krótkich ramach czasowych. Dotyczy też to etapu budowy. Tak, to co powiedziałem wcześniej, że projektant jest obecny u nas zawsze na etapie budowy jako, jako nadzór autorski, to tak samo musi się wpisać w krótkie terminy realizacji i być dostępnym niemalże na zawołanie, tak, na, na, na budowie. Firma P M wykonała dla nas wiele projektów naszych centrów logistycznych i produkcyjnych w Polsce, na obszarze całego kraju, razem z tą częścią pozwoleniową, administracyjną, z uzyskaniem wszelkich pozwoleń. I na pewno dało się poznać jako wiarygodny partner w procesie. Zawsze projekty były wykonane na czas, pozwolenia na budowę również uzyskane w zakładanym przez nas terminie. Nieodzowna była pomoc firmy P M, głównie w uzyskaniu wszelkiego rodzaju pozwoleń, decyzji środowiskowych. Kontakty, które firma P M posiada w, w, na terenie kraju, bardzo, bardzo w tym pomogły, także jesteśmy bardzo zadowoleni ze współpracy z firmą P M.